A w dzisiejszym materiale ciąg dalszy, ciąg dalszy dziwnej rozmowy z panem odnośnie wizytówek na Google. Czołóweczka i prujemy. Tak jak już powiedziałem, no <laughs> dziś słuchajcie, dziś troszkę już w lepszym nastroju do was mówię o tym wszystkim, bo ci państwo zaczynają się gubić w tych swoich zeznaniach. Mam kolejne dziesięć minut, przeszło dziesięć minut materiału nagrane. No dalej są ciekawe rzeczy, ale pozostańcie do końca, pozostańcie do końca, ponieważ robię sobie, robię sobie tam troszkę, zaczynam sobie z tego pana robić wała po prostu. No oni sobie rżną ze mnie, to, no to ja też spróbuję coś, coś na nich, coś na nich urżnąć. Zapraszam na materiał i pozostańcie do końca, bo warto. Halo?
Tak? Tak, tak?
Proszę jeszcze raz od początku.
Rozpoczął pan z nami współpracę dziesiątego stycznia tego roku na sześćdziesiąt miesięcy.
W jaki sposób?
Znaczy tutaj pan e, zawarł z nami tak zwaną umowę ustną. E, Została ona jakby uprawomocniona tym, że pan opłacił pierwszą e, z trzech faktur. E, opłacił pan już dwie faktury e, do tej pory, no i została tylko ta jedna, tak? Dlatego się cały czas kontaktujemy w tej sprawie. Więc no moje pytanie jest, czy robimy tę ostatnią e, obowiązkową podstawę, czy po prostu pan całkowicie chce odstąpić od współpracy z naszą firmą?
Jeszcze raz, bo dobrze nie zrozumiałem, bo coś tam straszny zamyt macie.
Tak jak powiedziałem, uprawomocnił pan te, to, że pan rozpoczął z nami współpracę tym, że opłacił pan, pan pierwszą z trzech faktur. Pierwszą i drugą fakturę, więc ma pan już opłaconą.
Ale proszę pana, dlaczego... Proszę mi powiedzieć taką rzecz. Dlaczego wy zaocznie uprowadzacie, jakieś tam macie swoje dziwne rzeczy? Proszę o wysłanie faktury, proszę o wysłanie y, tej umowy do mnie.
Znaczy umowa jest ustna, według polskiego prawa jest tak samo ważna jak umowa pisemna. Została ona zawarta przez telefon na odległość, a uprawomocniona tym, że opłacił pan pierwszą z trzech faktur, potem opłacił pan drugą, no i teraz to została.
Nic takich rzeczy. Nie zgadzam się na, nie zgadzam się na to.
Proszę? Znaczy tu już pan się zgodził wcześniej, no to, to teraz już pan, wie pan, to teraz się pan może nie zgadzać, nie?
Nie zgadzam się na nic. Na nic, na żadne opłaty się nie, na żadne opłaty się nie zgadzam.
Znaczy pan już się zgodził wcześniej. Znaczy ponieważ pan już, znaczy ta umowa została już zawarta, więc tutaj już no, nie ma pan jakby możliwości.
Proszę mi wysłać faktur, proszę mi wysłać umowę.
Tak jak powiedziałem, jest to umowa ustna, według polskiego prawa jest tak samo ważna jak umowa pisemna.
Proszę mi wysłać umowę.
Czy jak zawarł pan umowę ustną, to jak mam panu wysłać umowę?
Proszę mi wysłać umowę.
Nie rozumiem w ogóle. Nie wiem, czy pan rozumie, co do pana mówię.
Z kim?
Umowa ustna zawarta jest przez telefon. Uprawomocniona tym, że opłacił pan pierwszą z trzech faktur. Nie wiem, czy pan rozumie tę umowę, czy w jakimś innym języku pan do pana mówić, bo też, no nie wiem.
Proszę pana, proszę, proszę mi wysłać, proszę wysłać, proszę wysłać do mnie e, tą umowę.
Znaczy, no nie wiem, czy, nie wiem, w jakim języku mam do pana mówić, czy pan nie rozumie po polsku. Umowa jest ustna, zawarta przez telefon na odległość, uprawomocniona tym, że pan opłacił pierwszą z trzech faktur. Według polskiego prawa umowa ustna jest tak samo wiążąca jak umowa pisemna. Czy teraz pan zrozumiał, czy jeszcze raz mam powtórzyć?
Dobrze, a jeżeli... Dobrze, a jeżeli nie wpłacę tej następnej e, wpłaty, co będzie wtedy?
W takim razie przejdziemy wtedy do tak zwanej procedury odzyskania dostępu. Jest to jednoznaczne z tym, że my zaprzestajemy wszelkich działań na pana wizytówce. No i nasze drogi się rozchodzą. Na maila wysyłam oświadczenie o zakończeniu współpracy, a w przeciągu dwóch dni roboczych będzie u pana kurier z dokumentacją i tam jest opłata przy kurierze pięćset trzydzieści złotych.
Jeszcze raz?
Tylko nie wiem, czy pan woli.
Jeszcze raz?
No, opłata jest, wtedy jest tam opłata pięćset trzydzieści złotych.
pięćset trzydzieści złotych.
Więc to nie wiem, czy pan woli opłacić wtedy... Tak, chyba że zrobimy tę ostatnią podstawę, tam wtedy jest czterysta pięćdziesiąt do opłaty.
Proszę pana, proszę mi powiedzieć taką rzecz.
Więc to nie wiem, co pan woli.
Proszę się, proszę się przedstawić z imienia i nazwiska.
Znaczy ja się przedstawiłem na początku, nie wiem, czemu pan nie słyszał, czy nie.
Nie dosłyszałem, bo tam zamęt macie straszny.
Tymoteusz Szymański. Potrzebuję od pana decyzji, co robimy z pana profilem. Czy mógłby mi pan powiedzieć, co robimy z pana profilem?
A co mamy zrobić?
Proszę?
A co mamy z tym profilem zrobić?
Tak jak panu powiedziałem, są dwie drogi. Albo robimy tę ostatnią podstawę i wtedy tam jest opłata czterysta pięćdziesiąt złotych, albo zakończamy całkowicie współpra- współpracę, przechodzimy do procedury odzyskania i wtedy jest tam opłata pięćset trzydzieści złotych. Więc no nie wiem, co pan woli.
Jeszcze, żeby zamknąć z wami tą e, współpracę, jeszcze muszę zapłacić pięćset trzydzieści złotych, tak?
Znaczy, jeżeli chce ją pan zakończyć, tak, wtedy jest pięćset trzydzieści złotych. A jeżeli zrobimy tę ostatnią podstawę, to wtedy jest e, kwota czterysta pięćdziesiąt złotych i oczywiście pana numer będzie, pana numer będzie zablokowany w naszej bazie danych, żeby konsulenci nie dzwonili jakimiś dodatkami czy zastrzeżeniami. Zrobimy ostatnią podstawę i będzie miał pan spokój.
Dobrze.
I będzie miał pan to na mailu i na fakturze.
E, Proszę pana, proszę mi powiedzieć taką rzecz. A co to jest za podstawa?
Już panu mówię, ostatnią wymaganą podstawą w pana wypadku jest weryfikacja, czyli zabezpieczenie wizytówki przed nieautoryzowanymi wejściami i zmianami na koncie. I tak jak powiedziałem, jest to ostatecznie...
A co oznacza... Tak?
Proszę?
Tak, tak, proszę kontynuować.
Tak, jest to ostateczna tutaj e, płatność dodatkowych kosztów co do tych usług, które pan już więcej nie ponosi. I będzie miał pan spokój, tak?
E, Pan do mnie dzwoni, pan do mnie dzwoni z firmy Lokalni Przewodnicy, tak?
Więc no ja potrzebuję, tak jak mówię, od pana. Tak, tak jak na początku powiedziałem. Proszę mi powiedzieć, jaką decyzję pan podejmuje.
A proszę pana, a proszę mi jeszcze raz z tą, z tą podstawą. Co to jest? Jeszcze raz proszę mi wytłumaczyć.
Weryfikacja, czyli zabezpieczenie wizytówki przed nieautoryzowanymi wejściami i zmianami na koncie.
E, jakiej wizytówki?
Pana wizytówki na platformie Google, już panu mówię.
Mojej.
Chodzi o pana profil MEBLON Szuba Paweł Usługi Stolarskie.
No dobrze, a jest, i co, i co wasza firma, co wasza firma proponuje w tym, w tym układzie?
Znaczy, są, tak jak panu powiedziałem, trzy wymagane podstawy do tego, żeby była, funkcjonowała poprawnie e, wizytówka. W pana wypadku pierwsze dwie z trzech są już opłacone, została tylko jedna, tak jak panu tłumaczę.
Aha, została tylko jedna, tak?
No tak, są trzy zawsze.
No i co ja, i co wtedy, co wtedy ja od was uzyskam? Co dostanę w zamian?
Proszę?
Co ja w zamian dostanę za to?
Znaczy, tak jak powiedziałem, będzie miał pan trzecią podstawę zrealizowaną i dzięki temu pana wizytówka będzie się poprawnie wyświetlała na platformie Google. Bez tego nie będzie. Więc potrzebuję pana decyzji.
Aha, bez tego, bez tego nie będzie się, jeżeli ja panu dzisiaj nie wpłacę pięćset trzydzieści złotych, to moja wizytówka nie będzie się wyświetlała, tak?
Nie, nie, czterysta pięćdziesiąt.
czterysta pięćdziesiąt złotych.
Tam za ostatnią podstawę czterysta pięćdziesiąt. No tak.
czterysta, czterysta pięćdziesiąt złotych.
Więc mówię, potrzebuję od pana... Więc mówię, potrzebuję od pana decyzji, co robimy. Czy robimy tę ostatnią podstawę, czy po prostu pan całkowicie chce odstąpić od współpracy z naszą firmą?
Proszę pana, pierwszej, pierwszej kolejności poza kolejnością proszę przysłać do mnie e, e, umowę.
Mhm. Znaczy, nie wiem, czy pan rozumiał, co na początku powiedziałem, czy pan zapomniał. Umowa jest ustna. Według polskiego prawa jest tak samo ważna, jak umowa pisemna.
Proszę pana, proszę, ja proszę, proszę o wysłanie e, tej e, umowy.
Jak ja mam panu wysłać umowę?
To jest pierwsza sprawa.
Przepraszam, przepraszam, nie, nie doszło, tak? Umowa jest ustna. Według polskiego prawa jest tak samo ważna, jak umowa pisemna. Jak mam panu umowę ustną wysłać? Nie wiem, czy pan słyszy pan, co pan mówi. Albo czy słyszy pan, co ja mówię.
E, proszę pana, przede wszystkim, czy, no ja rozumiem, ja rozumiem wszystko, tylko że, e, no dobrze, ale z tą, z tą, e, z tą e, no, wizytówką, to jak to, <clears throat> to jak to do końca jest?
Czy pan rozumie w ogóle? Hmm?
Ta wizytówka jest płatna, bezpłatna,
Znaczy, gdyby pan sobie sam potrafił e, wszystkie podstawy wykonać, jak najbardziej byłaby bezpłatna, ale pan tutaj rozpoczął współpracę z firmą zewnętrzną, e, więc my mamy obowiązek zrealizować wszystkie podstawy.
ale co to, proszę pana, ale co to są, co to są, ale co to, co to są te podstawy? Proszę mi powiedzieć, wytłumaczyć dokładnie.
No to, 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 co ma pan, to co ma na fakturze. Pierwsza podstawa, czyli aktualizacja profilu, potem pan e, opłacił nadzór wizytówki, no i ostatnią podstawą jest weryfikacja.
Proszę pana, jest...
Dlatego mówię, potrzebuję od pana decyzję, co robimy? Czy robimy ostatnio wymaganą podstawę, czy pan zakończa współpracę z naszą firmą i będzie sobie pan sam wprowadzał podstawę?
Czy... E, proszę pana, już panu wszystko mówię. Proszę pana, a jeżeli bym sobie sam wprowadził podstawę, to co wtedy?
Proszę?
A jeżeli sam sobie wprowadzę podstawę, to co wtedy?
No to tak jak mówię, przechodzimy do przekazania panu pełnej administracji. Dokumentację tam będzie pan miał w ciągu dwóch dni roboczych przekazaną kurierem, no i tam jest opłata pięćset trzydzieści złotych.
Czyli znowu pięćset trzydzieści złotych.
No bo pan wtedy odstępuje od współpracy z naszą firmą, tak? Więc przekazujemy panu całkowity dostęp.
Proszę pana, no ale co z tą podstawą, proszę mi wytłumaczyć.
To wtedy pan by sobie sam, jeżeli pan umie to zrobić, no to sobie pan sam to już wprowadzi, tak?
A jak to się robi tą podstawę? Co to jest za podstawa?
Znaczy, no widzi, no widzi pan, czyli pan nie wie, jak to zrobić.
A pan wie.
Czyli pan, dlatego pan, dlatego pan rozpoczął współpracę z naszą firmą. Proszę pana, ja nie jestem informatykiem, ja jestem tylko przedstawicielem firmy.
Proszę pana, z żadną firmą, z żadną firmą nie rozpoczynałem żadnej, żadnej, żadnej współpracy.
Więc ja tylko panu przekazuję. Tylko z naszą, ma pan rację, tylko tutaj w firmie lokalni przewodnicy ma pan tutaj współpracę.
Nawet z lokalnymi przewodnikami.
Znaczy rozpoczął pan dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Przede wszystkim, proszę pana, przede wszystkim, ja już panu mówię, przede wszystkim nie jestem właścicielem firmy tej, o której pan mówi.
Czyli, czyli, znaczy pan nazywa się Paweł Szuba, tak?
No tak, ale nie jestem właścicielem tej firmy. A skąd w ogóle pan ma moje imię i nazwisko?
Meblon Szuba, Meblon Szuba Paweł, usługi solarskie.
Nic z takich rzeczy. Nic z takich rzeczy.
Czyli Paweł Szuba to nie jest pan, tak?
Paweł Szuba to nie jestem ja. Znaczy ja jestem Paweł Szuba, ale to nie jestem ja.
No właśnie. To jak pan nie jest panem?
Ktoś, ktoś się podszył pode...
Pan nie jest sobą, tak?
Proszę pana, ktoś się pode mnie podszywa. Bo tu już mam któryś raz z kolei telefon i tutaj ktoś się pod, pod moje imię i nazwisko podszywa. Bezczelnie. Jakiś naciągacz.
Znaczy, no nie, no to nie jest możliwe, to nie jest możliwe, to nie jest możliwe.
Jakiś, proszę pana, jakiś oszust.
Jak się ktoś pod pana podszywa?
Jakiś oszust tutaj się pode mnie podszywa. Albo wy jesteście oszustami.
Jak ktoś się pod pana podszywa?
Albo wy jesteście oszustami.
Kto się pana... Kto się pod pana podszywa?
Nie mam pojęcia. Ja któryś raz z kolei mam telefon w tej sprawie, no i na razie to znosiłem jakoś tam dzielnie, no ale to w końcu już ma, trzeba przeszło.
Paweł Szuba, Meblon usługi, wyrób sprzedaż, Jasienica Rosielna dwieście piętnaście trzydzieści sześć dwieście dwadzieścia, Jasienica Rosielna. To jest pana...
Nic z takich rzeczy, nic z takich rzeczy. Ja zupełnie w innym miejscu mieszkam.
Znaczy no, śmiałbym wątpić, bo już pan opłacił dwie faktury, więc y, nagle pan się zorientował, że to nie pana działalność.
Proszę pana, to nie byłem żadnych... Ja tu żadnych faktur nie płaciłem.
A to jest któryś raz z kolei taki telefon do mnie.
To się płacił pan, no to widzi pan, to, że pan próbuje mnie w ten... Wie pan co, to, że pan próbuje tutaj już się w jakiś sposób wymigać od tego, no to wie pan co, no tak troszeczkę dziecinnie, no ale rozumiem, no wiadomo, pieniądze są ważne i nie chcemy płacić, no ale jeżeli jesteśmy zobowiązani, to musimy, nie? I tak trochę, to jest trochę dziecinne, jeżeli ktoś się nie chce przyznać do samego siebie, to nie? No ale dobrze, w takim razie będziemy się jeszcze kontaktować, może dzisiaj pana nie męczę, życzę miłego dnia i do następnego.
Jak już słyszeliście, no robię sobie tam z nich różne takie jajca trochę. Słuchajcie, zapraszam do poprzedniego materiału, ponieważ tam, <laughs> tam, tam jest niejako ciąg dalszy tego wszystkiego. No to wszystko, wszystko się niejako troszeczkę to będzie łączyć jedno z drugim. Także zapraszam do części pierwszej tych właśnie o tych oszustach i no i cóż, dziękuję za oglądanie, dziękuję za kliki, dziękuję za subiki, dziękuję, dziękuję za komentarze. Przekomentujcie to wszystko, podrzućcie coś, może wy coś macie takie też doświadczenia z takimi, z takimi dziwnymi telefonami. Zapraszam. Wymieńmy się, wymieńmy się tymi wiadomościami. Tak jak tam kiedyś już w komentarzu wspomniałem pod jednym, pod jednym, u jednego widza. Słuchajcie, róbmy tych, tych materiałów więcej. Próbujcie nagrywać tych oszustów. Pakujmy tego dużo więcej do sieci. Jest tego dość sporo. Czy to o bankach, czy, czy właśnie jakieś tam... Z wizytówkami nie, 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 nie znalazłem. Może, może wy znaleźliście, podrzućcie jakiegoś linka. Z miłą chęcią pooglądam. Jest, no, pakujmy tego, pakujmy tego dużo i po prostu, żeby, żeby nagłaśniajmy to wszystko. Im będziemy więcej wiedzieć o tym, im będzie większa świadomość tego wszystkiego. Nas wszystkich. No wiadomo, że nie wszyscy możemy, no, nie jesteśmy, nie jesteśmy w stanie się uchronić przed tym, przed takim, przed takimi oszustami. No bo tak jak słyszycie, no przepięknie mówią, przekonywująco, no można by było w pół rozmowy, w pół rozmowy można by było się poddać, no ale twardo, <laughs> już wiem, że to, że to coś nie mają, nie mają na to wszystko żadnego jakiegoś chyba prawnego podparcia z tego względu, że z tego względu, że to jest któryś raz już, to jest chyba trzeci, tam był w sumie ten, to co nagrałem pierwszym razem, to była druga czy trzecia już rozmowa. Także gdyby, gdyby cokolwiek było tam prawnego, twardo prawnego, no to ja myślę, że tutaj ten gość też by się nie poddał tak bez, bez walki, tylko po prostu wysłałby coś w stylu tam na przykład do, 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 no, do sądu, czy, czy jakieś tam coś tam i sądownie próbowali prześciągać to. Im tutaj zauważyłem, najważniejsze jest to, żeby po, po, żeby potwierdzić to dokładnie w tym, w tym danym momencie, żeby potwierdzić, że, że się zgadzam na to, że robię definitywnie tak i wtedy oni drukują fakturę i fru i wysyłają fakturę. Ta faktura oczywiście jest no, jak najbardziej pełnoprawna i tak dalej. Jest od tego odprowadzany podatek, no ale ciekawa sprawa, bo to jest wysyłane kurierem, nie jest to wysyłane na maila, także nawet to jest już daje dużo do, do myślenia, że jeżeli nie wyślą, nie chcą wysyłać tego na maila, tylko wysyłają bezpośrednio kurierem, to znaczy, że to jest to po prostu szwindel, no szwindel, no zwyczajne, normalne oszustwo, no oszustwo. Być może w następnym materiale, jak się uda, jak się uda jeszcze z nimi coś tam pogadać trochę, nagrać ich jeszcze raz, to spróbuję ich podjechać tak, że faktycznie, że, że tu są, że wy oszuści, tam troszkę ich tam, może ich zwyzywać. Oczywiście zachowując oczywiście wszelkie konwenanse, no zwyzywać, można kogoś zwyzywać ładnie, ale, ale z konwenansami. Jeszcze raz dziękuję serdecznie i do zobaczenia w następnym materiale.